Cześć, witam Was wszystkich serdecznie. E, dzisiejszy odcinek świąteczny będzie bardzo specjalny, ponieważ sami zobaczycie, mamy kilka niespodzianek w tym odcinku. Więc serdecznie zapraszam do jego oglądania i wesołych świąt.
Czy można odliczyć od podatku imprezę świąteczną dla pracowników?
Ho, ho, ho! Wesołych świąt! Więc w dzisiejszym odcinku chciałbym Wam powiedzieć, czy jest możliwość odliczyć oraz zorganizować imprezę świąteczną dla naszych pracowników. Oczywiście, że jest. Więc jak to wygląda w praktyce? W momencie, kiedy mamy zatrudnionych pracowników i chcielibyśmy zrobić imprezę dla naszych pracowników jako Christmas Party, jako imprezę świąteczną, mamy możliwość wykorzystać do stu pięćdziesięciu funtów na tą imprezę na jedną osobę. Co w przypadku, kiedy właścicielem firmy jest jedna osoba i nie ma innych pracowników? W tym momencie również możemy skorzystać z tego, że robimy e, Christmas Party dla tej jednej osoby plus partner tej osoby, małżonka, współmałżonek i mamy sto pięćdziesiąt funtów na osobę. E, w momencie, kiedy mamy troszeczkę więcej pracowników, e, musimy mieć jedną, przestrzegać bardzo ważnej jednej zasady, a mianowicie Christmas Party, czy, czy właśnie impreza, e, świąteczna musi być dostępna dla naszych wszystkich pracowników. Nie możemy zrobić tego Christmas Party w momencie, kiedy jest zarząd czy dyrektorowie robią sobie swoje, a pozostali pracownicy nie mają do tego dostępu. Otóż tak nie wolno. Trzeba w tym momencie udostępnić tą imprezę dla wszystkich pracowników i w tym momencie również jest to sto pięćdziesiąt funtów od jednej osoby możliwy taki koszt. Więc nic innego mi nie pozostaje, jak, e, życzyć Wam, e, wszystkiego najlepszego na święta oraz świetnej zabawy na Christmas Party. Dziękuję bardzo. Ho, ho, ho!
Czy świąteczny karp może być kosztem w naszej firmie?
Zapomniałem! A co z karpiem na święta? Czy karp może być kosztem w naszej firmie? I tutaj należałoby zobaczyć, jakiego rodzaju firmę prowadzisz i ten karp mógłby być Twoim kosztem w firmie, ewentualnie nie. Co w przypadku, kiedy mógłby być kosztem w firmie? Otóż w momencie, kiedy prowadzimy sklep spożywczy i sprzedajemy karpie, jesteśmy szczęśliwi. Te karpie są naszym kosztem, który jest w postaci zakupu towaru. Jeżeli prowadzimy restaurację czy jakikolwiek inny punkt żywieniowy, ten karp również może być naszym kosztem w momencie, kiedy my kupujemy tego karpia, przyrządzamy i go sprzedajemy dalej. Więc jak e, najbardziej sklep wędkarski czy e, sklep, który mógłby w akwarium postawić tego karpia do okresu świątecznego i być bardziej atrakcyjny dla swoich klientów. Więc są to przypadki, kiedy tak. No niestety w momencie, kiedy prowadzimy e, biuro projektowe, to taki karp, oczywiście jeżeli to nie będzie, nie będzie stało w akwarium, taki karp czy taki zakup karpia, no niestety nie będzie mógł być naszym kosztem, więc niestety zakup tego karpia przy przyrządzeniu makowca już to będzie tylko i wyłącznie naszym wydatkiem. Więc e, życzę wszystkim smacznego karpia e, na, na święta oraz pamiętajcie, warto jest nas oglądać oraz podzielić się tym, co my robimy. Wesołych świąt! A co z bałwanem? Jest to jednak, jakby nie patrzeć, bardzo e, ważny element e, świąt w momencie, kiedy mamy śnieg oraz całej zimy. Więc w momencie, kiedy musimy kupić śnieg, jeżeli go musimy kupić, jeżeli musimy kupić marchewkę, jeżeli musimy kupić miotłę, czy musimy kupić garnek, który będzie na głowie tego bałwana i tego bałwana ulepimy wspólnie z naszymi pracownikami i postawimy sobie przed firmą, jak najbardziej. W tym momencie koszty związane z wyprodukowaniem bałwana oraz koszty związane z zakupem marchewki, garnka i miotły są jak najbardziej naszym kosztem. Pamiętajcie, miłego lepienia bałwana. Cześć!